Siemano wszystkim, z tej strony po raz kolejny wasz ulubiony youtuber, haha, na pewno nie, KammekPL w czwartym odcineczku z Mirror's Edge'a. Gra jest chyba troszeczkę przygłośno. Czy mnie się wydaje, tak tylko, może mnie się wydaje, że gra jest przygłośno, w każdym razie najwyżej sobie przyciszę potem w programie do renderowania, w każdym razie czwarty odcinek z Mirror's Edge'a z naszej ulubionej skakanki. Skakanki, lol. Tak właśnie. Mam nowy mikrofon, ciekawe, czy to jest słychać. W każdym razie nie włapuję już tak bardzo wszystkiego jak tamten, co jest plusem jak na moje. No i ogólnie jest lepszy. Gdzie mam iść? Tam, do tamtego szyldu, no tak. Mamy znaleźć jakiegoś... Jak to było? To podał ci Travisa, ten był zapaśnym biuro w firmie. Mamy znaleźć wejście do budynku jakiegoś tam ziomeczka. W takim razie idziemy to zrobić, skacząc na rurę. Jeps. Wskakując na kolejną i wspinając się do góry. Teraz gdzieś tu. Nie, trzeba jakoś się... Pu, pu, pu. Nie. What? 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 No wytyfy. O, byłem. Udało mi się. No. Dobra. Okej, teraz pyk. No! Żałosne. No łap się tego. Ogólnie to jest dobra rzecz, że tutaj są oznaczone na czerwono te obiekty, które są interaktywne, co naprawdę ułatwia grę. Bo tutaj czasami jest taka opcja, że nie wiadomo, którędy powinniśmy iść, żeby gdzieś tam dojść. No i to pomaga zdecydowanie. Przejdźmy na drugą stronę, bo z tej strony chyba nic nie ma. To się nie da przejść. Czy jednak tamtędy trzeba lecieć? To lecimy tamtędy. Co będzie jak... Nie no, potem to nie przeskoczę. Pójdę tu, ale jak pójdę sobie tutaj, to co mogę zrobić? Aha. Mogę zrobić taki myk. O tak. I teraz się wspiąć tu. No, pyk. Wbijaj. Jesteśmy tu i teraz mamy pójść tam. O. Pyk. Przeturlaliśmy się i bez potrzeby. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. O, a co tu się stało? Śmieci, śmieci tutaj jakieś leżą. Co to ma być w ogóle? Tam się da wbić jakoś? Chyba nie bardzo. Bo tutaj to nie przeskoczę, tak? Muszę coś tutaj ogarnąć. Co by tu zrobić, żeby tam przeskoczyć? Co by tutaj zrobić? Aha, tutaj coś jest, jakaś taka... A, gdzie nie doskoczę. Nie, no tam to sam tak nie wskoczę tak zwyczajnie. A jednak, no proszę. Myślałem, że nie wskoczę. A tu taki surprise. I lecimy dalej. Tam. Wspinaj się, wspinaj.
Pyk. Pyk, z buta wjeżdżam. Pyk. Da się tam jakoś spiąć? No, właśnie o to mi chodziło. Jak się kucało? W ogóle... A, no tak, shiftem. Zapomniałem. Zeskakuj. O, <laughs> Dobra. Wszędzie są znaczki tego. Tam mam przejść. Mało ludu tutaj. W ogóle nikt się nie kręci. Tam. No, pff, brawo. No ty. Skocz tu i się tutaj trzymaj. No, żeby mi miała zepchnąć taka mała ta, no to rzeczywiście... Dobra. Jesteśmy. I ciśniemy dalej. Yo. Drzwi wszystkie potwierane. Uuu. To nawet strzałka jest, lol. A co ta strzałka ma oznaczać, nie wiem. Znowu szybem wentylacyjnym. Ogólnie mało w tej grze akcji, ale mówię, już to mówiłem w jednym odcinku, jak ktoś lubi sobie właśnie poskakać, ktoś lubi parkour ogólnie, no to to jest spoczko bardzo.
Robię tylko to, co do mnie należy, wiesz?
No teraz, o, tam pistolecik widzę.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Załatwiłem pewne rzeczy. Więcej osób patrzyło mi na ręce. Bardzo im zależało, żeby została podana niebieskim plantacjom. Tak, wiem. To nie wygląda za różowo dla twojej ekipy. Za kilka dni sprawa się rozejdzie po kościach.
Ogólnie też za bardzo jakoś kolorowa ta gra też nie jest.
Cisza na myślę lżejsze kubły na śmieci.
Są jakieś takie bardzo dużo białego koloru i te czerwone, pomarańczowe.
Daj spokój, ten Splinter tylko sobie pożyje. Jak oni wszyscy.
To są główne kolory.
<laughs> Nasz projekt Ikar będzie cały i zdrowy. Zdrowiusieńki. No i już, przestań robić z igły igłę. Spotkajmy się jutro w nowym budynku na ulicy Reinholda.
No i pewnie teraz będziemy tam jej się udać.
To jeszcze go nie ukończyli, jest tam cisza i spokój. Jeśli wejdziesz powyżej poziomu ulicy. To na razie. I przyjdź bez żadnych kumpli. Pasi?
Hehe, a może przyjść z kumpelką?
To ja wrzucę.
Sam się wbiję na imprezę, a po co mi zaproszenie?
Wiesz jak jest, muskuły się same nie robią. <laughs>
Hehe, hehe. Masa. Najpierw masa, potem rzeźba. Mogę wziąć ten pistolet? O, no właśnie, o to mi... Tutaj, tutaj, nie to, nie to! To obok!
Czyli Roper coś wiedział.
O to.
Ciekawe, z kim się spotyka.
Daj mi to, ej.
Rób niebieski, wracaj tu i spróbujemy cię wkręcić na imprezę.
No, pff, gówno.
Uważaj, niebiescy do ciebie idą. Włączyłaś Gdzieś cichy alarm. Spadaj stąd.
Mam iść na górę czy na dół? Na górę. Po tym. Pyk. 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 A tam się przebije? Przez to? O, <laughs> przebiłem się. Nice. Tak, ale to miało być... Nie wiem, czy dało się tak zrobić w sumie za jednym zamachem. Chyba musi po tej ścianie przebić. Nie wiem, czy dałoby się rozbić to szkło i po ścianie, żeby przebiegło tak z automatu. Chyba nie bardzo. Dobra, pyk. O, już tam Dry Poliside. No, co ty zrobiłaś? Miałaś przebiec po tej ścianie, głupia. O put. No i teraz się robi już problem. Au, au. No, robi się problem. To trzeba na szybko zrobić, bo potem wbija SWAT i do widzenia. Jeszcze raz. Aż do skutku. Musi się udać. Jep. Ale tutaj, patrzcie, tej szyby nie ma nagle. No właśnie tak miało to się... Tak właśnie to miało wyglądać od samego początku. Teraz to możecie mi zrobić. Ja jakoś na górę wejść. Tędy się nie da. A, może tędy. Nie. What the fuck? Ja mam przejść na górę. Aha, może wskoczyć po tym. No brawo, geniuszu. Jesteś bardzo inteligentny.
Na dach pcha się więcej niebieskich. Pamiętaj, Faith, jesteś wrogiem publicznym numer 1. Dla tych kolesi masz na plecach tarczę telefoniczną.
Hehehe. Tam? A co tam jest takiego? Aha, okej. What the fuck? Wszędzie strzelają. Strzelają. Jeb.
Nie zatrzymuj się, jeszcze ich nie zgubiłaś.
Jak to nie? Miałeś się przeturlać. Wtedy, kiedy chcę, żeby się przeturlała, to się nie przeturla. Jak nie potrzebuję, to owszem. Ale ktoś nawala w drzwi. No wiedziałem, że się otworzył akurat teraz. Walcie się. What the fuck? Co to było? Błyskowy mi rzucili. Okej.
Noż biegnij. Okej. Już chyba jesteśmy z powrotem, coś mi grę skraszowało, nie wiem z jakiego powodu, po prostu mi wywaliła, ale jesteśmy już z powrotem i nie wiem gdzie mam... A, tutaj mamy windę. Aha. Coś chyba nie działa. Jebnij jeszcze raz, jeszcze raz jebnij, nie? Do góry czy na dół?
Cholera, zbijmy ją!
Nie znajdziecie mnie, frajerzy. O, siemanko. Szczurek. Dobra. Where I'm supposed to go.
Faith ma niedaleko kryjówkę. Kieruj się na żurawie, a jak się zbliżysz, przekażę nowy.
Na żurawia. Tam.
Uważaj, Faith, niebiescy ściągają helikopter.
Ale oni mnie nie lubią. Tyle rzeczy na mnie ściągają. A i tak mnie nie mogą zabić. Hehe. Znaczy zabijają mnie, ale ja magicznym sposobem i tak odżywam, bo jestem pro. Hehe. Tam gdzieś. Fuck. No weź tam. Jakoś ja muszę jakoś tam... Aha, ten, dobra. Pyk. Pyk. Tutaj. Pyk, pyk, pyk. Pyk.
Uważaj, przed tobą psy. Chyba będziesz musiała walczyć.
Tak? Wcale, że nie. Chyba ich sprytnie ominę. Może mnie nie trafią. Chyba jednak... No. Jednak trzeba ich tam pobić, więc będzie trochę akcji tym razem. Będziemy się bili.
Uważaj, przed tobą psy. Chyba będziesz musiała walczyć.
Ale ich jest sporo. Dobra. Nie, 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 nie. Mało hapsów, mało hapsów. No, zregeneruj mi się hapsy. Dobra.
Dobra, jeszcze jeden. Gdzie jesteś, frajerze? Tutaj. W nogi, je. Wjazd w nogi. I teraz z kolanka.
Jego już nie ma, ruszaj się.
Dobra. Ale ta walka sztywno wygląda w tej grze. Bo w końcu jest gra o skakaniu, a nie o walce. Dobra. Where? Here. O, chyba tędy miałem. Jep. Jak teraz? Mogę na to się wspiąć? Mogę. Trzeba to ogarnąć. Ja bym na to najchętniej ogólnie wszedł. Mogę na to wejść, czy mogę tylko na to się zawiesić? Tylko wejść. Lol. A na to się jakoś mogę wspiąć? O, mogę. Myślałem, że jest za wysoko. Muszę, zamiast myśleć, to muszę to po prostu sprawdzać. Tak będzie najlepiej. Z buta wjeżdżam znowu, raczej z ręki. Ten pasek tutaj wcale nie oznacza, że mam tutaj iść. On tak sobie tylko przypadkowo jest, dobra. Are you children? How to might be a runner? Totally. LOL. Czy ktoś koło z nas może być... Tak najlepiej sprawdzić, czy ktoś koło z nas jest tym biegaczem. Gra jest po polsku, ale napisy już na tych to nie są. Ciekawe. Z buta... No teraz było już z buta. Było ewidentnie z buta wjeżdżam. No. Udało się. Jakby mi się nie udało zrobić przewrotu, to raczej bym zginął z takiej wysokości. No łap się. Myślałem, że już spadnę, bo nie dało mi się wyskoczyć.
Z przodu powinna być jakaś osłona. Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Mówisz? Chyba o to mu chodziło. What the fuck? Dlaczego mi się znowu tak jakoś dziwnie wybiła? What the fuck? Co tu się dzieje? Znowu mnie z helikoptera atakują, co? Fagaski. No pięknie. Sobie złamałem kilka kości. No nie, no biegnij. Biegnij, biegnij. No, żałosne.
Chwilę przegrać. No żeż pytę węża. O, teraz się udało. Tak spadłem. Pytanie mi jest, gdzie ja w ogóle mam dotrzeć teraz. No what the fuck? Dlaczego się nie mogę przeturlać znowu? Może ja tam sobie po prostu zejdę, Jezu. No i znowu nie zadziałało. Raz działa, raz nie działa. Działa sobie jak chce. Nie no, tam mam przeskoczyć ewidentnie, bo ta drabina jest po to, że jakbym spadł, ale... No, no, no nie! Dobra, ja złażę po tej drabinie, walić to. Wystarczy mi tyle. Nie ogarniam, co mam tam zrobić. No i znowu się nie złapała, no co za frajerka. Złazimy po drabinie, walić to. Co teraz? Tam. Rurą. Podejrzewam, że dałoby się tam na spokojnie przeskoczyć, gdyby mi się udało przeturlać. Ale nie, bo po co? No, wskocz tam. No. No, no, co to miało być? Pyk. Pyk. Tędy raczej nie przejdę, co? No.
Kryjówka jest po drugiej stronie placu.
Ała, ała, ała. Nie no, tam mam przejść. Ale jak? Tędy się nie da przeskoczyć. What, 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 what? Nie strzelajcie we mnie, frajerzy. No wejdź na to. Aha, to tak, po prostu miałem się odwrócić, no dobra. Tam. I to będzie taki tak. Jeb. O! Powinienem go wypchnąć. O, właśnie tak. <laughs> Hehe, papa. Na dół. Czy nie na dół? Bo jednak nie na dół. Noż. Mam się tutaj o coś takiego zaczepić? Mam. No wskocz na to. No nie! Dobra. Okej. Udało się.
Dobrze, ten alt jest, bo z tego altu to nie wiem.
Projekt został wezwany przez mamuśkę. Właśnie odlatuje. Pewnie na
Przez mamuśkę. Dlaczego moja mama wezwała helikopter? Aha, tam mam wejść, dobra. Muszę przeskoczyć nad tą... O, elo. What's up? Goodie? Okej. O, tam ktoś sobie strzela. Niech sobie strzela. Okej. A my sobie wskakujemy po prostu tu, gdzie mamy być. Pyk. Jak mam wejść wyżej? Aha, tutaj drabina, dobra. I pyk. I pyk. I pyk. I pyk. I teraz pyk. No i na tej grze była wzorowana taka jedna mapka w Minecrafcie, jak zwana też Mirror's Edge, ten akcja z dźwigiem, pamiętam, pamiętam. Okej. Jesteśmy gdzieś. Tam mamy biec.
Czy mnie oczy nie mylą? Do diabła, dziewczyno! Z wrażenia rozlałem browar na klatce.
O kurna.
Hej, przekaż Millerowi wiadomość. Muszę go spotkać.
Pewnie.
O, co tutaj się teraz dzieje się? Coś się dzieje się. W sumie to w sam raz, bo będziemy akurat kończyć odcinek dzięki temu. Znowu ten ziomeczek. Tak wygląda jak murzyn, przez to, że te cienie tak dziwnie padają, że tylko mu widać oczy.
Otrzymałem twoją wiadomość.
Powęszyłam wokół Roburna, czyli Travisa Barfielda, szefa ochrony Pope'a.
Czemu? Myślisz, że zabił Popa?
Może, ale na pewno wrobił Kate. Chciał, żeby za to beknął policjant i nie był w tym sam.
Back, no, back. Back, back, back.
Wspominał coś o projekcie ICA.
Barfield jest niebezpieczny, Faith. To nie jest coś, z kim się zadziera.
Faith. A to jest Faith, a nie Kate, co ja gadałem.
Wrobił moją siostrę.
Przykro mi, Faith.
Dostanie w pierdol.
Z powodu?
Ano z tego. Ja też nie chcę, żeby to Kate poszła siedzieć, ale prywatne firmy ochroniarskie wchodzą nam w paradę.
Lol.
Pod hasłem poprawy bezpieczeństwa miasta.
Kate to była tamta.
Czujemy ich oko.
Jej siostra.
Czekają na nasze potknięcie. Odpuszczą nam i Kate, tylko jeśli damy im...
Mnie.
Twoją głowę.
Tak.
Ale wzrok. Jep, jep. <laughs>
Mnie interesuje los Kate. Puszczę cię wolno, a ty grzecznie sobie pójdziesz. Jeśli jeszcze raz wycelujesz we mnie, to cię zabiję.
Dwa pistolety, crazy.
Wydaje mi się, że wyświadczyłabym miastu przysługę.
I zniknęła w cieniu jak prawdziwy ninja. No a my będziemy w tym miejscu kończyć nasz czwarty odcineczek z Mirror's Edge'a.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
Miło się grało.
To kumpel Roperna?
Oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, co tam chcecie.
Chociaż wyglądał jak TP.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
Na razie!
Lepiej się zbieraj. Trzymaj się z dala od poziomu ulicy. Pełno tam niebieskich.